Cześć, witajcie na kanale Moto Relax. Dzisiaj chciałem pokazać Wam prosty sposób na zmianę trybów jazdy w motocyklu Triumph Tiger osiemset X C X. Najlepiej jak robimy to podczas postoju, przy włączonym zapłonie lub silniku. Można również to robić podczas jazdy, natomiast musi być to jazda powoli, musi być puszczony manetka gazu, hamulec. Lepiej jest to po prostu robić na postoju. A więc odpalamy sobie zapłon. Jak widzicie, mam ustawioną tutaj mapę Road. Aby przełączyć się pomiędzy trybami jazdy, możemy skorzystać z przycisku po lewej stronie. O, przełączyliśmy się teraz w Off-Road. Mamy możliwość skorzystania z trybu RIDER, czyli taki, który możemy sobie indywidualnie skonfigurować. Jak go skonfigurować? Za sekundkę powiem. Przećwiczmy sobie jeszcze zmianę trybu jazdy. Jak wiadomo, każdy tryb charakteryzuje się innymi właściwościami. Off-road daje nam inne ustawienia manetki gazu, A B S-u, trakcji. No dobra, powiedzmy, że chcemy pod siebie ustawić tryb RIDER. Mamy na to dwa sposoby. Po pierwsze, korzystając z przycisku tutaj na komputerze, przytrzymujemy dłużej i pojawia nam się mapa Sport, bądź taka jak była ustawiona wcześniej. Będę przełączał się tutaj na manetce i zatwierdzał guzikiem. Więc możemy ustawić sobie tryb, jaki mamy w ogóle do wyboru. Już ustawiam. Czyli mamy tak: Sport, Road drogowy, Rain na deszcz, Offroad lub Sport. Ja lubię tryb sportowy i zatwierdzam guziczkiem na dole. Przechodzi do ustawień A B S-u. Mamy do wyboru drogowy, off, czyli całkiem wyłączony, bądź off-road na jazdę w terenie. Zatwierdzam. Traction control, road, off wyłączony całkiem lub off-road.
I w ten sposób mamy ustawiony tryb RIDER. Strzałeczką w górę wracam do menu. Innym sposobem jest w ogóle y, korzystanie z przycisków na kierownicy. W tym celu przyciskiem na dole przełączam się na Info, Set, wciskam jeszcze raz dolny guzik, wchodzę w Setup i strzałeczką góra-dół mogę przechodzić sobie do ustawień komputera. My chcemy ustawić sobie indywidualny tryb RIDER, więc wchodzę dalej i tak samo jak w poprzednim ustawieniu mamy dokładnie te same ustawienia do wyboru. A B S, trakcja i zapamiętane strzałką w górę i guzik zatwierdziłem mój profil. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Proszę lajkować, subskrybować. Będę umieszczał dodatkowe kolejne filmy. Mam nadzieję, że się komuś przyda. Pozdrawiam, cześć!